Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 Grob Farm sezonu trzeciego na moim kanale, się ze mną Wydra.
Dzień dobry.
I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy na sklepie. Jesteśmy z Masejem i z naszym głęboszem. Tak, ukrywaliśmy, że mamy głębosz żółty, ale dziś kupimy drugi z nowym nabytkiem Fendtem 900 Vario. Tak dokładnie jest tutaj i go oczywiście musimy szcipować do pełna, czyli to jest Fendt 939 Vario. Tak z modelu chyba to jest silnika, tak. I nic mu więcej tu nie zmieniamy. Na razie. Ani obciążników, ani nic. I damy mu jeszcze głębosz. Głębosz, gdzie są głębosze? Tu są.
A obciążnik jeszcze kupujesz, czy nie?
Tak, jeszcze będzie obciążnik do niego z Fendta. Mamy 13 tysięcy i stać na taki obciążnik.
Jeszcze... Tak. Stać.
No na pewno, dobra. Idziemy do Fendta, zobaczymy, jak to wygląda ten Fendzik. Jest baja u nas na gospodarce.
Wyczekiwany.
Jest. O Jezus Maria. Chyba się zeszczałem.
My już w nowym nabytku. Już mogłeś już przynajmniej w Maseju, ale...
Nie. Spokojnie, jest kolejny Fendt, także przyzwyczajcie się, że na odcinkach bardzo często ten Fendt będzie występował. Tak jak tamten wcześniejszy Fendzik, jaki to był dokładnie model? Ikona serii. To
700.
była 700, a widzicie 900 i następną będzie 1000. Ale tu oczywiście ja w Fendtach. Ja jestem zakochany w Fendtach wręcz, więc jedziemy. Jedziemy na pole, na łąkę w sumie, znaczy byłą łąkę, do lasu, więc tutaj widzicie, do lasu narobić hałasu jedziemy. Musimy zaorać właśnie większość tych pól. Także no kurna baja, panie. Panie, ta seria nabrała nowych możliwości.
Ile lecisz?
Co tu się... Co ja zahaczyłem? Wrzuciło mnie. Ale ja coś zahaczyłem. Stój, czekaj.
Może o płot?
Nie, no z drugiej strony byłem. Na odcinku muszę zobaczyć.
To może o drzewko.
No chyba, że tam jakieś małe drzewko było. Ale nie ciągnikiem, tylko tam mnie zarzuciło.
Ile lecisz?
63.
Na 10 więcej.
Jo, a no. W sumie to cię odstawić mogę trochę. Także Fendzio się ładnie bardzo prezentuje. Mod pasażera mam, tam zaznaczony był, nie?
Tak.
No. Także no. Baja u cygania. W następnym odcinku nie będzie nowego nabytku, to możemy powiedzieć. Znaczy teoretycznie tak, praktycznie mamy go kupionego już teraz. <laughs> Także no.
Idziemy, nie wiem ile jeszcze tutaj, tu mamy, kupiliśmy tak pole numer 43 i 44. Jak widzicie, są one i one będą musieli, po kukurydzy są, więc trzeba będzie je też zrobić, ale ze względu na to, że w następnym odcinku będziemy pracować na tamtych polach, to stwierdziłem, że pojedziemy sobie tam do lasu, żeby nie robić dwa odcinki z rzędu, to no, żeby robić hałas.
Hałas.
Ale żeby nie robić dwóch odcinków na raz, znaczy jeden pod rząd z tego samego pola, więc no. Gdzie tutaj konie, dawno chyba nie pokazywane w sumie były, że tutaj dalej wszystko prosperuje ładnie. Ja cię mocno odstawiłem, nie?
No.
No, ma moc.
Mogłem wtedy tam w prawo skręcić.
Nie w prawo.
Jak zjeżdżaliśmy z tej polnej.
No to w sumie szybciej byś był, no. A jo, bo ja tak trochę, no. Nie pojechałem tak jak się powinno, bo tam było krócej. Ale już dobra. Zobaczymy, ile nam w sumie zejdzie z tym. Tamten głębosz w sumie ile mamy? Z dwa sezony?
No, coś takiego.
Coś takiego i bardzo się, wiecie, fajnie nim robiło, więc ten właśnie Fendt jest słabszy od Maseja o chyba 4 konie, coś takiego, bo on ma 900, on ma 395 albo 396, a Masej ma 400 równe. Także wiecie o co.
O 4 konie mniej.
O 4, no, 396.
Klima za dużo zabiera?
Co?
Klima za dużo bierze.
Możliwe bardzo, aczkolwiek to jest Fendt, on się obroni. Także widzicie, robota jest robiona. Wcześniej chyba w 17 też były głębosze, ale też ich tam jakby zbytnio nie używałem. Ale tutaj stwierdziliśmy, że można poużywać i też fajna akcja z tego jest. Nie mówię, że nie, taką jakąś miniaturkę trzeba mieć. Także przyzwyczajcie się, że tutaj teraz na miniaturkach nie będzie tych maszyn co ten, tylko Fendt zawsze będzie. <laughs> Musimy stałą miniaturkę z Fendtem zrobić teraz.
Na każdą akcję fendzik.
Co?
Na każdą akcję Fendt.
Nie no, nie, bez przesady oczywiście. W następnym odcinku Fendt nie będzie tak używany. Znaczy w ogóle chyba, no nie będzie używany, także sobie postoi. Nie no, teraz i potem może tak z 4 odcinki może być o nim cicho. Powiem. Ktoś pomyśli, że kolejny ciągnik niepotrzebnie, ale spokojnie w przeciągu 2 odcinków wyjaśni się, czemu mamy tyle ciągników. Bo będą po prostu nam potrzebne. Pojadą na tak zwaną migrację. <laughs> No w sumie stwierdziłem, że można by było tak zrobić, a nie ten plan, co chcieliśmy, tylko... No ale to poza odcinkiem sobie pogadamy o takich sprawach.
No dobra, już się domyślam, o co chodzi.
No, koguty włączyłeś? O!
No bo jechałem.
Ja też se włączę. Pierwszy raz niech używane są, to wiesz.
Jechałem drogą, to włączyłem.
No, jeszcze zaraz... O, przymuliło coś. Wiecie, gra się musi zapisać i bo chcę pokazać wam... Wymaga zaorania i zaorania wymaga... Czekajcie, to zrobimy tak. Poza tym jeszcze łąka nasza. Więc no i 3 pola po kukurydzy, także to po kukurydzy zawsze trzeba to robić. Także no tutaj też chyba po kukurydzy nie było po prostu głęboszowane.
Nie, nie było.
No, także...
Nie było, bo mnie nie było.
A co, ty tylko głęboszujesz?
No nie, ale chciałeś zrobić taką akcję jak dzisiaj.
A, no dobra. Można i tak. W sumie nie, to jeden sezon mamy głębosz. Bo on było tam...
Ale jeden robiłeś beze mnie.
A, dobra. No, bo jak wydry nie było, to musiałem zrobić sezon pomiędzy, żeby była w ogóle kasa na coś, nie? Jak widzicie, w sumie tego Fendta kupiliśmy jeden dzień chyba przyspieszyliśmy, coś takiego. I zobaczcie, jak fajnie nam teraz kasa leci, że możemy kupić ciągnik przez to, że przyspieszyliśmy czas. <laughs> No tylko wiadomo, że mogą być teraz, zobaczyliśmy, że mogą być problemy serio z tym obornikiem do tych szklarni. Bo no, krowy muszą być teraz bardzo wydajne, bardzo dużo sroć i te sprawy, żeby to wyszło. A i myślałem sobie na tym polu, nie?
No.
Że jak masz tutaj, no przy tej, no, jak to się nazywa?
Przy tej altanie.
No można powiedzieć altanie. To tam, żeby to, wiesz, żeby tam nie trzeba było jeździć, bo tam ani opryskiwaczem, ani nic nie zrobisz. Nie? Więc jest tak średnio, więc ja bym to chyba tak, żeby no zasiać trawą albo pomalować, zobaczymy.
No. Żeby pomalować.
Bo myślę, że będzie to lepsze niż tak jak to jest teraz, bo tak opryskiwaczem nie wiedziesz. No i w sumie to najgorzej jest z opryskiwaczem. No to tam zazwyczaj nie jest wtedy pryskane, albo od boku jakoś, ale i tak tam w pewnym fragmencie i tak nie opryskasz, nie?
Ja ci proponowałem to od początku.
Co? No nie wiem.
Proponowałem to zrobić od początku. Tam dróżkę zrobić, żeby nie jeździć tak dookoła.
No nie wiem. Co? Że ty chciałeś dróżkę walnąć?
No.
No. Nie pamiętam jak to było szczerze.
A może na czołówę to nie jedź ze mną.
Musiałem cofnąć. Dobra, tak zrobimy. Można było się gdzieś zaraz przeciąć czy coś. Chyba dobrze biorę.
Trochę za dużo, żebym się zmieścił.
Lepiej za dużo niż wiesz. Potem umijak był niepotrzebny, o.
Patrz, Picabello.
Ale tu jest ślad, jak skręciłeś.
Co?
Jest ślad, jak skręciłeś.
Nie, nic nie ma u mnie.
Jest, jest, jest.
Nie ma, nie ma. No nie ma, serio ci mówię.
Zmieniłeś tor jazdy.
A, że zmieniłem tor jazdy, tak? A, to zrozumiałem, że zostało coś. To odbić musiałem, żeby nie uderzyć w ciebie. Tak idealnie to się tak średnio by dało.
Dałoby się.
No. Gdzie ty lecisz? Teraz poprzeczniak robisz?
No, taki mniej więcej.
No. W sumie to pole nie jest takie aż strasznie duże. Ale...
Ale jedno z większych dla nas.
Tak, jedno z nich. Znaczy teraz...
No teraz już nie.
To teraz już nie, no wcześniej to one naprawdę dużo dawało. No teraz planem jest głównym kupić pole 33 i zrobić z tamtego wielkie pole. Wręcz 33.
63. A, tam też.
No, żeby to połączyć. No i 63 to też tam będzie najprawdopodobniej. No mi pasuje, żeby pierwszy sezon buraków tam zrobić. Bo to też będzie z boku i tam kiedyś robiliśmy misję z burakami.
Tak, pamiętam.
Żeby przed świniami zrobić tamtą... Właśnie tam... A to mogę raz przy razie? Mogę chyba, nie?
Gdzie teraz?
Żebym zrobił ja raz przy razie, no to zrobię.
No to jedź.
No.
Ja dookoła objadę.
Bo te buraki najprawdopodobniej będą musiały sezon tam leżeć na tym polu. No lepiej zrobić sezon do przodu. No chyba, że zrobimy tak, że...
No teoretycznie nie musi tam leżeć akurat na tym polu, bo może leżeć na tym polu odłogiem, co leży.
Co leży? A, obok, no to też by mogło być tam. Że tam byśmy odwozili, to jest myśl. Bo ta łąka to szczerze powiedziawszy też ona nie będzie zbyt często używana. Mamy inne łąki. I tam... My też tych łąk zbytnio nie używamy. W tym sezonie teraz będzie trzeba zrobić sianokosy.
Na trawę, bo się pokończyła.
No tak, no ale dopóki nie będziemy mieli owiec, tych sianokosów też nie będzie potrzeba, a owce zobaczcie, że są u góry, więc tam będą swoje łąki miały. Więc na początku trochę z tymi łąkami tak chcieliśmy. Znaczy z jednej łąki byśmy nie wyżyli, to wiadomo. Trzeba by było co sezon robić sianokosy. Ale jak się ma dwie łąki, to nie ma zbytnio problemu, żeby takie rzeczy robić. Ale bardzo mi się podoba to gruberowanie, a po drugie fendzik. Tak przysiadł trochę na przodzie.
Mało nie waży, nie?
No ale obciążnik go tak trochę ściągnął do dołu.
3 tony.
<laughs> Trochę tak.
No ale baja mi się wydaje. Jakoś nie, w sensie nigdy nie miałem nie faworyzowałem żadnej marki, ale teraz tak przyszło jakoś, że bardzo mi się Fendt na tej serii podoba. Przez to też, że kupiliśmy go, bo mi się wcześniej stwierdziłem, że jest tam, wiecie, jakby ciągnikiem takim najbardziej, co będzie pasował nam na początku. No i jakby się do niego też przyzwyczaiłem i przez to, że jakby na tej serii zrobiliśmy jakiś tam postęp, no to kolejnego Fendta można było wziąć. Ale tamten Fendzio będzie jako pomnik, to już jest jakby w miarę potwierdzone, tylko będzie to trzeba ładnie zrobić. <laughs>
Zrobię, zrobię.
Ja zrobię. Przed gospodarką będzie stał. Ale to nie przed tymi, tylko przed głównym gospem.
Ja wiem, przed którą.
Przed głównym gospem, które będzie pod koniec serii. No nie pod koniec, bo dziś 75. odcinek planowany jest. Miał być 85, ale trochę nam się przestawiły plany. Bo też nie chcemy stać w miejscu. No i chcemy się trochę tu porozwijać w tej serii. I też, żeby nie było monotonii, nie? Wiadomo. Tutaj w pewnym momencie na początku była monotonia i teraz by się też mogła trafić, jeśli byśmy nie zrobili pewnych planów szybciej. Także no. Jak coś, to za tobą jestem, żebyś mnie nie puknął.
Widzę, widzę. Tylko bardziej się boję o ping, bo zaczęło trochę delikatnie pingować.
Przeszedłbym chyba. Dobra. Także no. Tyle z takich rzeczy. Znaczy nowych ciągników na pewno teraz nie będziemy brali. W inne maszyny musimy zainwestować.
Tak.
Jakiś, myślę, że byśmy mogli siewnik już duży. Znaczy teraz jak te pola zaczniemy łączyć, no to wyjdą pola, że będzie można tymi siewnikami jeździć. Bo kupić ten siewnik, czekajcie, pokażę wam jaki. O, to się stara nazywa. To on ma, czekajcie, sprawdzimy, ile on ma metrów. A i czekajcie, bo zaraz omijaka będę robił. Sobie zrobię cyk. Stanę na chwilę. On ma 14,4 metra, no to na niektórych polach jak są jakieś no, płotki czy coś, nieraz z nim trzeba wyjechać, więc mogłoby być problemy. Czy nawet słupy.
A to nie lepiej już będzie kupić tego Amazona?
Znaczy Amazona to musisz kultywatorem przelecieć przed. A stara chyba ma kultywator w sobie.
Właśnie obydwie mają możliwość siania bez kultywatora.
Nie. No przy Amazonce pisze, że tylko sieje.
Amazon siewnik umożliwia obsianie pól, ta maszyna dodatkowo umożliwia bezpośredni zasiew bez konieczności wcześniejszego spulchnienia gleby.
No to pisze przy starej.
A ja czytam u Amazona tak samo.
U Amazon siewnik.
Tak, Kondor
A Amazon, ja na Lemkena spojrzałem. Amazon ma 15, no to możliwe.
to jest tylko 10 tysięcy różnic, no 9.
No to wiesz, ale to tak samo możemy dwa siewniki kupić. Tutaj nie ma zbytnio. Jeden i drugi przecież kultywator robię, nie? Więc
Niby tak.
tu nie ma różnicy zbytnio. Jeszcze są te z Big Buddha, co w 17 ten dodatek był. Ale to już chyba za duże już jest na tą mapę. Może gdzieś będzie jakieś takie pole. Znaczy jak trójkę, szóstkę się połączy, to tam mogą być w pewnym momencie u góry te pola duże. No i ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę z łąką tam. I las by się wycięło.
Cicho.
To by było fajnie.
Cicho, nic nie mów o lesie.
Ja już bym mógł iść. <laughs> Już psycha odpoczęła od lasu. Aczkolwiek jak se pomyślę, że mielibyśmy znowu siedzieć...
To dawaj, już teraz idziemy.
Znaczy to jest fajnie, tylko że potem to na sejwie trzeba 20 godzin kolejne spędzić i robić przy tym. Także no, trzeba ciekawie zrobić. I te sprawy. No najlepiej by było na większą liczbę osób, nie? A nie inne takie rzeczy.
Bo tylko my we dwójkę.
No Paweł może przyjść. Janchan przyjdzie. On praktykant, właśnie, praktykanta będziemy mieli tutaj na serii. Możecie się przygotować. Tylko jeszcze nie, badań nie przeszedł. U psychiatry.
I moich, co?
Co?
Nic, nic.
Mhm. Śmiesznie. No. I tyle. Zobaczymy, czy ten praktykant się nam na coś przyda.
Pewnie tak. A może i nie.
No tam to już zostawiłeś, tak? Tam już nie robiłeś.
Tak, zostawiłem już to.
No, tam już się wtedy poza odcinkiem to zrobi. Także no, dobra. W sumie już mamy 18 minutę, także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Bycie ze mną Wydra.
Byłem, robiłem.
Tak, tak, pracował, pracował. Było nagrane. Pracowałeś Masejem. O, i był dzisiaj z nami też Fendzio, nasz nowy nabytek, także to było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.
Nara.